Witam wszystkich. Czwarta bitwa czwarta bitwa Zibi kontra Arris w turnieju Bursztynowy Szlak. Walka o trzecie miejsce. Tym razem Zibi Arwenów i ciekawie Arris Egipt. <laughs> No i znowu tutaj <laughs> będę mu coś mówił dobrego o Arisie w kontekście wybranych armii przez Zibiego. No bo uważam, że Egipt no, ma lepszą piechotę niż Kartagina i tu chyba lepsza odpowiedź na Arwenów. No i zobaczcie tutaj 5 oddziałów Galackiej Straży Królewskiej. Wiem, że Arris lubi nią grać, więc pewnie będzie tutaj ciekawie nimi zagrywał. Zobaczymy. Ale zobaczymy, ile zaprzysiężonych wziął. 3 oddziały zaprzysiężonych, no więc nie taka duża przewaga. 5 oddziałów Galackiej Straży Królewskiej, ale bardzo mały kontyngent, mała armia. O, Arris chyba wziął tylko 16 jednostek. Nie będę tu teraz liczył, ale na koniec sobie zobaczymy. Ciężka jazda, jeden oddział. Młodzi Celtowie, 3 oddziały Zibiego, 3 oddziały poborowych sług. No i tu jak Zibiemu uda się przyblokować szarżę tej galackiej straży, to będzie ciężko Arisowi. No i zobaczymy, jak sobie poradzi tutaj z przeważającą ilością piechoty i z problemem flankowania. No tu galaccy szermierze już dostali mocno oszczepami, zanim doszło do walki. 75. Szybko oddział ten padnie. Tutaj ładnie szarże na środku, chociaż ten oddział chyba nie za bardzo. Też już podwojenie, no. Tu wydaje mi się, że jednak zbyt mało jednostek wziął Arris. Nubisy, włócznicy tutaj też troszeczkę się przyblokowali. Tu galaccy szermierze. No, jazda ptolemejska. Tu szarże od tyłu powinny, ale ciężka jazda, jak tutaj dopadnie do tej ptolemejskiej jazdy, to no to Arris niestety nie może nic zrobić, tylko gonić tą ciężką jazdę, żeby pierwszy wykonać szarżę, to wtedy będzie miał szansę. No ale tu zaprzysiężeni wchodzą do akcji i szczerze powiem, że już w tej chwili nie za dobrze to wygląda dla Arisa. Ten oddział się masakrycznie szybko zdezintegrował. Galacki szermierzy zabili tylko 30. Tutaj się dobrze trzymają. No i tu zapomniał o jednym oddziale Zibi, ale teraz go ruszył. No, jak tylko ten oddział dojdzie do walki, to Tu wojownicy celtyccy wygrywają. Jeden oddział przegrywa. Ładnie się trzymają w walce z tymi szermierzami. No tu udało się Arisowi przedrzeć. Galacka Straż Królewska się tu przedarła. A tu się troszkę pomyliłem, bo to byli galaccy szermierze z Galacką Strażą Królewską, ale obydwa te oddziały są bardzo dobre, elitarne. No ale ten oddział też szybko zniknie, bo tutaj zaprzysiężeni, ale ładnie <laughs> tutaj goni ich nubijskimi włócznikami Arris. No i teraz co zrobi tutaj Zibi? Czy tu będzie wspierał generała? Tak podejrzewam. No tutaj już efekt chyba... Nie, jeszcze nie działa. A jednak tu się zdecydował i bardzo dobrze, szybko złamie te dwa oddziały. No one nie zabiją tych wojowników celtyckich, a generał tutaj sobie poradzi z tymi nubijskimi włócznikami szybko, na pewno nie jest zagrożony. Jazda ptolemejska, ciężka jazda złapała tutaj jazdę ptolemejską Arisa i jego generał zaraz padnie. No i to już wygląda na końcówkę. Ładnie Zibi to rozegrał, tym razem mimo że nie miał wyraźnej przewagi na flankach, ale lepsze wykonał szarże. Galaccy szermierze jeszcze tutaj. No właśnie, już bez generała morale spadło i po bitwie. Czyli mamy 2-2. No i to nawet nie za dużo killsów mają obydwie armie. Szybko się rozprawił tutaj Zibi z Arisem. No niestety za mała ta armia, zobaczcie tutaj 14 jednostek. No to nie mogło się udać. Chociaż fajny pomysł, ale Galacka Straż z galackimi szermierzami. No dobrze myślałem, że 5 oddziałów Galackiej Straży Królewskiej. Może tam pomyliłem nazwy. No i tu niezbyt dużo zabitych, bo po prostu armia Arisa była mała. No dobra, zobaczmy ostatnią bitwę.